Pewne zamożne małżeństwo wyszło wieczorem na przyjęcie. Jako że mieli zamiar wrócić późno, dali swojemu kamerdynerowi wolne do następnego dnia. Jednak żona nie bawiła się za dobrze, więc postanowiła wrócić wcześniej sama do domu, zostawiając na imprezie świetnie bawiącego się męża. Kiedy kobieta weszła do domu, zobaczyła kamerdynera Jana w jadalni. Zaprowadziła go do sypialni. Spojrzała na niego i powiedziała.
Janie, zdejmij moją suknię.
Zrobił to powoli.
Janie, teraz zdejmij moje pończochy i podwiązki.
Zdjął, jak mu kazano.
Janie, a teraz mój stanik i majtki.
Kamerdyner zdjął ostatnie części jej garderoby. Napięcie rosło, aż wreszcie kobieta dodała.
Janie, jeszcze raz założysz moje ciuchy. Wylatujesz.